Cześć, witajcie, z tej strony Bronczek.
Cześć, witajcie, z tej strony Bolek.
A to kolejny odcinek z typowej polskiej wsi, oczywiście w Farming Simulator 2015. I dzisiaj lecimy sobie z przedostatnim odcineczkiem z tej serii na moim kanale. Ostatnio był u Bolka też przedostatni odcinek, ale u jego na kanale i Bolek sobie w tamtym odcinku właśnie zajmował się koszeniem kukurydzy. Ja w dzisiejszym odcinku...
Co?
Czekaj, zamknę okno.
<laughs> A ja już mówię, nie, to jak krzychu jeden, no ale z wami nie chcę pogadać na samym początku. Dzisiaj Bronczek w odcinku zajmie się rozlewaniem gnojowicy u mnie na polu oraz będzie mi później gruberował.
Tak, dokładnie, tak.
Pożyczyłem mu gruber i w zamian za gruber Bronczek mi tutaj powiedział, że nie chcę, powiedziałem, że nie chcę pieniędzy, to on powiedział, że w tym czasie mi ogarnie i ten, ja ci to już bramy potwieram. Mi ogarnie i przyjedzie mi tam jedno pole po kukurydzy, co było na kiszonkę, ono nie jest duże, akurat powiedział, że przyjedzie mi to z gnojowicę pożyczy, później również do siebie na pola i do mnie rozwiezie i mi to też zgruberuje, a ja
Ja od razu z góry przepraszam za to, że gram bez kierownicy, ale dzisiaj robiłem takie generalne porządki ogólnie w pokoju. Jak widzicie, kierownica jest tutaj, a ja jeszcze nie zdążyłem jej nawet podłączyć, te kabla tam wiecie do prądu i wszystkiego. A nagrywamy to w sumie przed moim wyjściem na 18, więc tak wiecie, no trochę lipa jak na szybko. Więc nie podłączałem już jej, bo za dużo czasu by mi to zajęło. Bo nawet nie wiem, gdzie kable rzuciłem, bo mówię, sprzątałem, miałem wszystko odłączone. Całą jednostkę odłączyłem, wszystkie kable podłączałem i właśnie, żeby wszystko powycierać, ładnie posprzątać kurze. I wiecie, no wiecie jak to jest, dobra.
dzisiaj też miałem takie generalne porządki.
Tak, jak usłyszałem, że Bolek sprząta, to mówię, dobra, nie mogę być gorszy, też sprzątam.
No, bo u mnie to już było trochę za bardzo, to się posunęło do wszystkiego, ale ten, ja mówię, ja tu ruszam jeszcze kukurydzę na ziarko, dokończę sobie. A Bronczek mi w tym czasie zrobi, ja później jadę też jeszcze orkę po ziemniakach zrobić. Naprawdę roboty mam jeszcze co niemiara poza odcinkami, więc dobrze, że Bronczek mi dzisiaj postanowił pomóc.
No ogólnie, nie, tak teraz jak powiedziałem, <coughs> byłem zamknąć okno, bo mechanik u mnie jest od skutera i coś tam robi w garażu i odpalał go, więc wolałem, żeby tego nie było słychać na odcinku. Dlatego...
Znowu coś się mu stało?
Nie, ale coś tam wymieniał, wiesz mi.
Tak, se przyjechał powymieniać, żeby kasę zabrać.
Nie, a teraz zamknąłem wszystkie okna w pokoju i zaraz się coś czuję, że się tutaj uduszę, nie?
No mówię, ja też dzisiaj nie podpiąłem kierownicy, jak sami widzicie, bo z racji tego, że zaraz lecimy od razu w 13 i nie ma zbytnio na to czasu, a nie chcę później, wiecie, i tak nie widzicie jak ja gram, a później ten, bym zanim tą kierownicę odepnę i przepnę tamtą, także wiecie, chwila to mi zajmie, a tak to już mam wszystko zrobione. Właśnie, Bronczek, pamiętasz, żebym ci do 13 dał modwideł.
Dobra, dobra.
Bo wyjdziemy i ja akurat będę przepinał kierownicę, to ci go upnę.
No a my sobie będziemy tutaj działać, na tym polu właśnie, gdzie Bolek miał kiszonkę koszoną.
No tam uważaj na błoto. Możesz wjechać.
Dobra. Po co?
Nie wiem. Żeby nie mówili, że nie korzystamy z błota.
Ja nie pamiętam jak bierze szeroko ta beczka.
No tak jak no troszkę bierze, powiem ci. Z dwa zestawy, tak jakbyś ustawiał obok siebie.
Ale jadę swoją, pamiętaj, nie?
A, ale to wszystkie biorą tak samo, wiesz? Bo jest robiona na jednej podstawie. Bo...
A co ty myślałeś, że ja twoją beczką pojadę, czy co?
Nie, bo... Ale ja mimo wszystko wiedziałem, bo ostatnio jak sobie pobierałem beczki, nie wiem czemu na typowe pobierałem beczki, bo ja nie zauważyłem, że moja w garażu stoi, nie?
O Boże. Co ty gadasz?
I ja sobie te kurwa beczki popobierałem. No, pobrałem sobie chyba ze 4-5 beczek takich, kurde, wszystkimi wywożę tą gnojowicę i mówię, ja pierdzielę, taka ona duża. I patrzę, później mówię, kurde, ale przecież ja na stówę kompletowałem cały modpak. Ja patrzę, otwieram garaż, tam beczka stoi, obok stoi ta samozbierająca, której też nie użyłem w tym sezonie i prasa. No tą prasę niestety, znaczy stety poużywałem trochę, ale wcześniej jakoś nie zwróciłem uwagi, że właśnie beczka stoi obok. No już sianokosy to już w następnym sezonie się zrobi dwa odcinki sianokosów, jedne takie normalne balota, a jedne się zrobi takie, wiecie, przyczepą od razu do krów i będzie gitara. Dobra, ja tu header muszę gdzieś zostawić. I mam już skończone.
A ja już widzę, że tutaj dużo razy będę musiał przyjechać z tą beczką.
O, już wracasz?
No, jeden przejazd zrobiłem.
O, to ładnie.
Zrobiłem jeden przejazd, proszę ja ciebie.
Ile ci w nią wchodzi?
Nie wiem, nawet nie spojrzałem.
Zaraz ci powiem.
Ale zrobiłem jeden przejazd i poprzeczniak po drugiej stronie. <coughs> I mam koniec, muszę jechać z powrotem.
Dziwne, bo w mojej pisze 9000 litrów, a w twojej pisze 10 metrów. <laughs>
Co?
No tak przy twojej pisze, nie?
10 metrów?
No 10 metrów, ale może bieżących, czyli 10 tysięcy, nie. Poczekaj, żeby już nie chcę się pomylić, żeby mnie później hejtowali ci odcinka. Ale chyba powinno 10 tysięcy litrów wejść w twoją, ale nie wiem. Zobaczymy, no zaraz
Gdzie 10 tysięcy metrów kwadratowych to jest 10 tysięcy litrów.
No, to chyba
O, metr kwadratowy to jest litr, tak?
to chyba autor modu chciał właśnie pokazać, że chce, wejdzie w nią 10 tysięcy litrów, ale zaraz zobaczymy, przyjedziesz, to będzie wiadomo, ja jadę, komba już wyczyściłem, jadę go.
Nie, czy ja źle mówię? A co ty będziesz teraz robił?
No ja wprowadzam kombajn, zjadę z pola zaraz z przyczepą, kipnę sobie kukurydzę i będę brał się za ten. Proszę ja ciebie za orkę po ziemniakach.
A, no dobra, myślałem, że mi pomożesz może.
Bo na śmierć o tym zapomniałem.
O czym, o orce?
No on po ziemniakach. Zapomniałem o tym polu ziemniaków, wiesz? Miałem i gnojowicę tam rozwieźć i w ogóle.
A w następnym odcinku pewnie będziesz też gruberował, co?
No w następnym odcinku się biorę właśnie za gruberowanie. I zobaczymy, jak będzie mi jeszcze jeden odcinek potrzebny, bo będzie chyba. To ja sobie zrobię tego. Karmienie krów i wywóz zboża.
Ty, Bolek, weź podepnij beczkę i przejedź też raz jeden kurs, co?
No.
Jakbyś mógł.
Dobra, poczekaj.
Bo zanim ja to rozleję, a ja bym chciał to jeszcze zgruberować w tym odcinku. Więc jakbyś mógł, to też przejedź jeden raz beczką jedną.
Dobra. Dobra, wiem gdzie. O kurwa, to nie te wrota, poczekaj.
A tak to przynajmniej szybciej nam to pójdzie.
No wprawdzie jo. Ty mi pomogłeś wcześniej, ja teraz ci też pomogę, jakby nie było.
Czy zanim ja to rozleję.
Tylko czekaj, bo ja zanim tego Zetora odpalę, to mi...
No jo, ale zawsze będzie szybciej. Coś tutaj zatrzymuje mnie na tej górce, kurde. Za duży skos chyba jest.
A nie wiem, ja jakoś nigdy nie miałem z tym problemu.
No i pewnie na następnym sezonie, jak już będzie ten kolejny sezon tam za jakiś czas, to pewnie też od zimy zaczniemy, co?
No mi się wydaje, że no jak, żebyśmy to robili, wiesz, tak jak wychodzi, nie? Czyli no po prostu zaczniemy sobie zimę, więcej będzie odśnieżania, bo bynajmniej zrobię tak, żeby ze dwie, trzy drogi się łączyły ze sobą dookoła mapy, bo chcę teraz w każdą stronę drogi poprowadzić i żeby one się gdzieś w pewnym momencie na pewno łączyły. Prawdopodobnie pójdzie tutaj mapa wydłużona w tą stronę, gdzie jest pole Bronczka. Bo jakoś w tą stronę mi się bardziej podoba, żeby mapę ten i droga będzie obiegała naokoło i będzie wracała tak to przy skupie i przy sklepie tam będzie dalej pociągnięta, a tutaj będzie w lewo też wyciągnięta dalej i tam będzie dookoła obchodzić. Także no na pewno trochę się pobawimy. Wioskę. Nie wiem, czy wiesz, co nie chcę zrobić, żeby u nas, nie?
No.
Wioskę tutaj zrobić u nas. Że wiesz, domy się nowe pobudowały i w ogóle, nie?
No jest fajna paczka Gold Foxa domów.
Wiesz, bo nie Co?
Gold Foxa domy są fajne w modzie.
Ja wymodelowałem sobie.
A.
Wymodelowałem sobie do tego z Adamem, nie? Te budynki takie.
No.
No to ja bym tutaj też wziął. Powiększylibyśmy troszkę tutaj wioskę. Powiększylibyśmy tutaj przy skupie coś. Myślę, żebyśmy dodali jakąś, nie wiem, może cukrownię oddzielnie, żeby była. Tartak by został dodany. No jest dużo pomysłów, ale jak mi się to tam uda zrobić, to nie obiecuję. O właśnie, ty wracasz z powrotem, czy już nie?
Znaczy wiesz co, jakbyś, ja nie wiem, czy ci to, raczej tutaj to ci nie będziesz musiał jeszcze jeden kurs chyba zrobić.
Ona strasznie rozlewa dużo, także nie. Moja jest bardziej rozlewa, widzę.
Kurde, twoja to bierze fest.
No, tylko że ja muszę z nią wolniej jeździć, nie? Także mi się wydaje, że podpinaj się pod tego, nie?
No dobra, ty to wiesz co, ja mam podpięte, to ja już przyjadę gruberem wtedy tutaj.
Tak, to już przyjeżdżaj grubem, żeby nie było. Kurde, powiem wam, że zmieniłem tutaj trawę troszeczkę dałem jaśniejszą i jedną jak i drugą i o wiele ładniej to teraz wygląda. Podpasowała się identyko pod teksturę podłoża i żałuję, że wcześniej się z tym nie pobawiłem już. Tylko akurat teraz jak już na ostatnie dwa odcinki, ale to już będziemy mieli na następny sezon wszystko ogarnięte. Dobra, ja tu zaraz kończę rozlewać.
No ci powiem, na jednej mapie tyle sezonów chyba jeszcze nie grałem, teraz będzie już trzeci, nie?
Nie, ale żadna mapa u mnie nie była tak oglądana i że to jest najlepsze to, że wy chcecie to oglądać, bo mówię, niektórym by się to już dawno znudziło i by to było widać po łapkach, po wyświetleniach, a ta seria idzie cały czas. Dzisiaj wydałem i tak samo jest taka aktywność, że głowa mała. Naprawdę cieszy mnie to bardzo. Tym bardziej, że no wiem, że ta kolejna wersja będzie jeszcze o wiele, wiele fajniejsza. Tak mi się bynajmniej zdaje, nie? Jak mam na razie ten zamysł taki, który myślę, że naprawdę nasze podwórka to się, o Jezu, takie już bardziej nowoczesne to będzie.
Ja na pewno rezygnuję z Zetora, bo wkurza mnie strasznie.
<laughs>
Case też, no mówię, wymienimy sobie. Wiecie co? Wyszedł fajny New Holland TMK. Nie wiem, czy widziałeś.
Widziałem ten mały taki.
Powiem ci, moim zdaniem zajebisty miałbym ciągnik do oprysków, nawozów, takich lekkich rzeczy, nie?
No.
I prawdopodobnie będzie on i do niego będzie albo właśnie zrobię sobie New Hollandy, ale nie wiem, bo to jest nasza seria z singla. I wiesz, i nie chcę, żebym miał New Hollandy na jednej, jak i drugiej serii. Dlatego też będziemy sobie myśleć, jaki wziąć drugi ciągnik, czy może jakiś Fendt, wiecie, no nie musi być akurat nówka, ale może taki starszy, tylko po prostu większy. Zobaczymy, no najpierw to trzeba zrobić mapę, a później będzie się o dalszej części myślało. Ale na pewno wiem, że chcę trochę urozmaicić tego, żeby tu więcej po prostu było takich wiosek, takich różnych rzeczy i na pewno trochę więcej terenów zielonych, żeby nie wszędzie były pola, że po prostu jakieś zagajniki, coś w tym stylu, żeby po prostu mapa zajmowała większą powierzchnię, bo to naprawdę fajnie, fajnie wygląda.
No takie wiesz, jakieś laski, takie nieużywki, coś takiego, nie?
No, coś w tym stylu, coś w tym stylu, bo i tak zawsze tak sobie mówię, żeby to porobić, ale jakoś nie mam na to weny i zawsze jak widzicie w moich mapach jest to, że mam pole przy polu. A tak naprawdę w życiu realnym tak nie jest, dlatego też, no mówię, to trzeba troszkę pozmieniać, żeby to fajnie...
Można jakieś, wiesz, jakieś te porobić, bajorka, coś takiego.
No, coś w tym stylu. Dobra, czekaj, jakieś łąki podmokłe można, las jak teraz wyjdzie ten do cięcia, to tam wiesz, za lasem gdzieś pola, no to mówię, jest pełno rzeczy, tylko najpierw ja już obiecałem Adamowi, że zrobimy tą polską mapę, tą naszą, żebyśmy mogli w tą zamiast serię z typowej wrzucić ją. Tam wystarczy posiedzieć parę godzin, dobre 2-3 dni i jest mapa skończona. Chyba, bo na razie to za bardzo ją rozbudowuję, choć Adam mówił, żebyśmy właśnie na pierwszą serię nie rozbudowali tak bardzo mapy, tylko sobie tak...
A masz tam coś zrobione w ogóle już?
Co?
Masz tam coś zrobione?
No, mam wymodelowane całe gospodarstwo, wymodelowałem sobie całą wioskę, wiesz, wioski, w ogóle wszystko. I teraz po prostu wystarczy to poustawiać i fajny teren zrobić i pola, nie?
Aha.
Także no jest jeszcze kupę pracy. Ale no trzeba najpierw przysiąść do tego. Dobra.
Ja się nie chcę.
Ale nie ma czasu, powiem wam tak. Dzisiaj muszę się jeszcze wziąć za filmy z Reala trochę, bo całego materiału do Bronczka nie wezmę. Chyba że jakiegoś pendrive'a pojadę dokupić na szybko. A jak nie, to pozgrywam właśnie na karty od kamery, bo tam jest 6 giga chyba, no. To tak zrobimy. I będę se u Bronczka kleił od rana zawsze. A nie, tutaj.
No, całkiem przyzwoity pomysł ci powiem, będziesz miał zajęcie.
No, na pewno też, nie wiem czy PS-a u ciebie sobie nie kupię.
Jakiego PS-a?
No, Pro Evolution Soccer.
Jak to jest gorsze niż FIFA?
Nie. Dzisiaj Izaka oglądałem, powiem ci, kurde, naprawdę. Adam też to kupił ostatnio za 5 dych, nie? Także to naprawdę kasa z tego zeszła niezła. I tak sobie właśnie myślę, czy tego nie kupię. I sobie bym trochę, wiesz co, znaczy najbardziej chcę to kupić dlatego, że jest euro w PES-ie. A w FIFA nie ma, nie?
Aha.
Możesz normalnie wybrać sobie daną drużynę i całe euro, nie? Tak jak masz, nie, Ligę Mistrzów masz w FIFA. Albo źle mówię. Wiem, że tak, że PS się gryzie z FIFA, zamiast zrobić jedną porządną grę, to tak, jedni pokupowali licencję na zawodników i na tego futa i drafta, a tamci mają euro i mają chyba Ligę Mistrzów. No, tak, dokładnie, bo Adam Ligę Mistrzów sobie gra. Także z tym,
Nie wiem, nie znam się ci powiem na tym.
no, z tym jest trochę lipa, dobra, ja tu się...
A ten mecz, a teraz będzie mecz jakiś Polska-Holandia, nie?
No.
To jest jakiś mecz towarzyski czy co?
Tak, to jest ostatnie dwa mecze, jakie rozegramy przed Euro, nie?
Jak dwa?
Bo gramy z Holandią, a później 2-3 dni później gramy... Kurde, z kim my gramy? Z Serbią? Nie, z Serbią, z Litwą, z Łotwą? Nie, kurde, nie wiem, z kimś gramy. Wyszło mi z głowy teraz totalnie. I później od razu lecimy i za 3-4 dni jest już Euro, nie? Ale mówię, ale w tym czasie będziemy sobie teraz oglądać Bronczek, bo dzień w dzień chyba ta Copa del Rey rusza. Także no tam zajebiście, no bo...
Ale na Euro ty chyba u mnie nie będziesz, nie?
Co?
Na Euro ty u mnie nie będziesz chyba, nie?
Nie, na Euro akurat równo przyjeżdżam do domu, bo Euro chyba tam jest, nie wiem, 11, 10, coś w tym stylu.
No.
A ja już 10 jadę do domu. Ej, kurde, może po tych ziemniakach ja mogłem sobie ten odcinek, albo nie, ile to można tych orki, ile można mieć.
Nie no, bez sensu, już orkę miałeś jedną.
No, nie, miałem dwie orki, także dobra. Teraz tak rozkminiłem dopiero.
Wystarczy.
Wystarczy, wystarczy. Ale po ziemniakach to widać, że idzie lżyma, no to... Idzie robota, idzie. Jakieś foty muszę sobie może cyknąć nawet. Dobra, tu troszkę.
Ja mam pół pola już zrobione tu.
Serio?
No.
No 15. Jezu, już mamy 15 minut. A żeśmy się kurna dziad rozgadali. Ale dobrze, dobrze.
Szybko mi to idzie strasznie to.
No to fajnie. Ja będę miał...
Ej, dzisiaj jest taki zaduch na dworze, że masakra, burza w nocy była u nas.
Serio? Ja tak się modlę, żeby dzisiaj coś popadało. Nie, tak...
Ale nie padało nic.
U mnie takie chmury, niby coś tam się kręci, ale to jest duchota i nic więcej.
No u nas w nocy ja w ogóle...
Jeszcze w nocy tak mnie meszki pogryzły.
No ja całą noc w ogóle nie spałem. Tylko leżałem, bo nie mogłem zasnąć i burza była, pamiętam. A taka słaba, tylko błysnęło kilka razy, pogrzmiało i było po burzy.
Znowu będziemy kurna uciekł. A nie, nie będziemy późno schodzić spać, bo przecież ty do szkoły.
Oj tam.
Oj to.
Można posiedzieć trochę dłużej.
I to radio, kurwa. Ja tego nigdy nie zapomnę. Normalnie niektóre piosenki mi się tak z Bronczkiem kojarzą, że to jest głowa mała. Bo wiecie, u Bronczka zawsze ta wieża odpali i zawsze gdy idziemy spać, słychać wieżę i wiecie, jak już tak już cicho jest i jak rano wstajemy, to też ją słychać. I kurde, niektóre te piosenki to w dzień w dzień leciały te same od rana jak wstawaliśmy. To tak się ich niektóre mi kojarzą z Bronczkiem, że o Jezu, dajcie spokój.
Ja jutro muszę materac obmuchać.
O. Pewnie będziesz spał na materacu, nie?
Nie wiem, zobaczę jeszcze.
O, tak jak pamiętam, wtedy ten... Ja na łóżku śpię, dobra, mówię, no to ja na materacu. <laughs> Później tak Bronczek przyszedł do mnie.
No, i tak spaliśmy na materacu. A ten mam taki zajebisty materac teraz kupiony, że jest tak wygodny.
No nie, ja tam nie narzekam. Wyspany jestem. O. O. Po prostu ten case ma coś z orką i tyle.
<clears throat> A co, znowu ciężko idzie?
Ma ciężko i tyle. Bo pług na pewno nie jest ciężki. Dobra.
Nie wiem, Deutz sobie na przykład z Gruberem radzi zajebiście.
Chła, chła, chła.
A jest chyba trochę mniej, za małym ciągnikiem do tego Grubera, ci powiem.
Nie wiem.
Ale kopciucha daje niezłego pod górę.
Ty no do Grubera tylko, no takiego jak tu, no to musisz mieć ze 90 stówkę.
No to ten Deutz chyba ma 90 koni.
No, nie więcej, więcej na pewno nie, do takiego Grubera nie będzie potrzeba więcej koni. Mówię, 80-90 to jest taki optymalny, gdzie Gruber potrzebuje, nie?
Myślisz? Mhm. No także jeszcze w komentarzach ludzie piszcie, co byście chcieli jutro zobaczyć na kanale, bo nie wiem, co mam nagrać zbytnio, ale chyba nie wiem. Bolusiowo raczej nie, nie, Bolusiowo nie, bo Bolek będzie miał Bolusiowo na niedzielę.
Nie, nie będę miał chyba. O.
A nie, Bolek dopiero Bolusiowo będzie miał, jak przyjedzie do mnie, dobra.
No.
No to nie wiem, to może czeską?
O, dobry, dobry pomysł.
No. Może czeską wtedy nagramy. Żebyście mieli na niedzielę czeską. No, od poniedziałku już ruszymy sobie z nagrywaniem we dwoje tutaj u mnie. Już pewnie w niedzielę jak Bolek przyjedzie, to coś nagramy na pewno.
Ja muszę pamiętać, jakie mody pobrać, ale chyba tych swoich serii nie będę ruszał u ciebie. Przyjadę akurat trochę odpocznę od serii singla. No ale nie wiem, zobaczę jeszcze może.
Nie no, weź coś, żeby coś mógł nagrać. Singla z B, z Bolusiowa, coś takiego.
No wprawdzie no tam mam teraz już nie odśnieżanie, tylko mam wywóz obornika, skórnika na pola i mam wywóz zboża jeszcze.
No to akurat byś to u mnie nagrał.
Więc akurat któryś na pewno u ciebie nagramy 60 sekund, nie? Bo miałem tak dzisiaj jeszcze nagrać do siebie, bo się ludziom strasznie to spodobało, ale tak mówię, kurde, będziemy we dwóch, to będzie większa beka. Akurat ty mówiłeś, że chciałeś ten, to wiesz. Akurat zobaczysz, jak ta gra fajnie
No.
chodzi.
Mi się ona też właśnie spodobała, i sam ją oglądałem najpierw. To taka dosyć fajna, ciekawa gra.
No taka, powiem ci, no strasznie na szybko można tą grę, wiesz, tak ogarnąć, bo to tak, 200 mega szybko pobierasz, fajnie się szybko gra i fajnie się szybko taką grę nagrywa. Pod względem graficznym jest naprawdę fajnie zrobione i mówię, nigdy się nie może to samo przydarzyć, bo każdy dzień przynosi nam w tej grze coś innego. Także trzeba dobre decyzje podejmować.
I takie sprawy, więc super, super gierka na pewno. Lubię takie gry.
Fajnie jakby zrobili taką grę związaną właśnie z rolnictwem, że wiesz, podejmujesz decyzje różne.
No tam przypuśćmy jechać opryskać czy nie. <laughs>
No. Kosić już czy nie, wiesz.
Dobra. Nie no, bez przesady.
No co?
Nudne by to było.
Nie.
Nie. Napiszcie w komentarzach.
Adam kiedyś grał w jakiegoś menadżera farming, coś tam z rolnictwem.
Wiem, coś tam pamiętam, ale nie wiem, co on tam robił, ty.
No wysyłał ciągniki na pola chyba.
A nie, miał tak... Jo, dobra, już pamiętam. O, ja sobie do foty cyknę jedną, jak już jesteś, jak sobie tutaj ładnie oram.
Oj, zahaczyłem o drzewo. Pogięłem całe grube.
Czekaj, ja to idę się tam do Deutscha do ciebie przejść.
Ja już kończę w sumie.
No to akurat zobaczymy, jak tam mi pole ładnie zrobiłeś.
Zajebiście. Nikt by ci tego lepiej nie zrobił.
Na piechotę idę. O panie! Serio skończyłeś?
No jeszcze poprzeczniak mi nam został na samym początku.
A no widzę, widzę. Ale że ujebał gruber, o Jezu.
A myłem go przed chwilą.
No, a umyjesz go jeszcze raz?
Nie.
No weź.
Myjka ciśnieniowa mi się popsuła.
Dobra, to ja wiem, ja mam. Ja wiem, ja byłem.
No a jeszcze zrobię tutaj poprzeczniak.
Kurde.
Całkiem sprawnie to poszło, ci powiem.
No, że zdążyliśmy tą gnojowicę, jest 20 minut odcinka, także jest ten optymalny odcinek jak zawsze, zawsze z typowej. Ej, mi się wydawało, czy wczoraj jak widziałem odcinek, to się obciąłeś.
No. Tak, obciąłem się.
Tak samo jak ja, kiedyś obcinałeś.
Nie wiem.
Nie wiem.
W środę chyba.
A, no to faktycznie to tak samo jak ja.
No.
Dobra.
A w tym odcineczku w sumie to było na tyle. Jeszcze zrobię sobie zaraz miniatureczkę. A my co? Wam dziękujemy serdecznie za obejrzenie.
No.
Pozdrawiamy was i piszcie, co chcecie jutro za filmik, za letsplay. Także trzymajcie się na razie, cześć.
Cześć.